Pierwszy poranek w Barcelonie i słuchajcie, miejscóweczka wygląda tak. Jest naprawdę przyjemnie, komfortowo. No i witamy przy Sagrada Familia. Tajskie curry, piwko zero, winko i lasagna. Jedzonko, jedzonko i po jedzonku. E, no generalnie bardzo dobre jedzenie, jeżeli ktoś nie jest głodny. <laughs> Tak zupełnie szczerze to e, naprawdę małe porcje, więc nie szło się tym najeść. Dzień dobry kolejnego dnia. Tym razem z plecakami na ramionach, jako że już doba skończyła się o godzinie jedenastej, trzeba było znaleźć kawiarenkę. Oczywiście zupełnie przypadkowo najgłośniejszą na świecie, jako że Hiszpanie są niesamowicie ekspresyjnymi ludźmi. No ale nic, udało się odbyć spotkanie, dzień pracowy zakończony, więc można ruszać dalej, poznając Barcelonę. I powiem wam szczerze, że nie spodziewałem się tego, że powstanie jeden pełny odcinek z Barcelony, bo jest to tylko taki punkt startowy do podróży do Andory. Natomiast okazuje się, że będziecie mieli co oglądać również z kraju Basków. Tak więc nie przedłużając, lecimy już w kierunku Park Güell, czyli spuścizny Antonio Gaudiego, który dał popis swojej fantazji właśnie w parku miejskim, Parku Güell. Właśnie mijamy kwiaciarnię i tak jak u nas możemy kupić piękne kwiatki, tak tutaj możemy kupić kumkwata, możemy kupić cytrynkę, możemy kupić pomidory, truskawy. No pięknie to wygląda. Aż zachęca, żeby coś wziąć. Zapomniałem już, że jako że Park Güell to również świetna perspektywa na całą Barcelonę, no to niestety, stety, trzeba się troszeczkę powspinać. Na całe szczęście po drodze pod górę jawią się przed nami już jakieś elektryczne, automatyczne schody, więc jest szansa, że nie zginiemy i uda się tam dotrzeć bez upocenia się całkowicie. No i słuchajcie, sam Park Güell, czymże jest? Jest to po prostu w tym momencie park miejski, natomiast pierwotnie było to miejsce, był to ogród z elementami architektonicznymi zaprojektowanymi przez Antonio Gaudiego dla jego przyjaciela Eusebio Güella, od którego właśnie to pochodzi nazwa tegoż parku. I miała to być, um, można powiedzieć, taki ogród dla burżuazji, gdy było to tworzone. A w tysiąc dziewięćset dwudziestym, trzydziestym gdzieś w tych okolicach władze miejskie Barcelony po prostu przekształciły ten teren w ogrody miejskie.
Jak widać, wątek palestyński jest obecny absolutnie wszędzie, w każdym regionie świata. Nie ma, nie ma co się dziwić. Jest to naprawdę bardzo, ale to bardzo palący temat w chwili obecnej. Już przed nami widać perspektywę Barcelony, a zaraz będzie ją widać w pełnej okazałości. No to dwa ciekawe fakty. Pierwszy, jednak nie wytrzymaliśmy temperatury i musieliśmy się rozebrać. Drugi, smuteczek, sold out, czyli po prostu bilety są wyprzedane na dzisiejszy dzień. Z informacji praktycznych, z informacji praktycznych, a?
Albania, Albania, Albania.
Albania, I love Albania.
I love Albania.
<laughs> e, no dokładnie, kamera ściąga ludzi. E, bilety wyprzedane. Dla informacji tylko podpowiem, że cena wejścia to dziesięć euro od osoby. Moglibyśmy kupić na dzisiaj bilety za dwadzieścia pięć euro od osoby z przewodnikiem, a natomiast dopiero za kilka godzin, więc nie jestem przekonany, czy, czy taka cena to po prostu coś, co warto płacić za obejrzenie Parku Guell w tym momencie. No cóż, trochę może kwestia nieprzygotowania, ale nie spodziewałem się, że w taki dzień jak dzisiaj, czyli zwykły dzień powszedni przed sezonem de facto, zabraknie biletów, więc cenna informacja dla Was. Jeżeli będziecie się tu wybierać, to rezerwujcie te bilety z dużym wyprzedzeniem. No i cóż, moi kochani, bywało tak już niejednokrotnie na vlogach, że lizałem ten lizak przez papierek, to znaczy jakaś atrakcja odpowiedziała mi wielkie jedno, jedno wielkie nie, więc bywa tak samo, więc tak bywa, tak jest tym razem. Natomiast nie ma co się załamywać, można powiedzieć, że z zewnątrz i tak jest szansa zerknąć na piękno tej architektury, więc nie załamujemy rąk, tylko ruszamy do następnego miejsca i trochę się po prostu pokręcimy po uliczkach Barcelony. Jak to Ada słusznie powiedziała, trochę wygląda jak piernikowa chatka. Ten cały design, te całe, e, te całe mury i dekoracje. Sami spójrzcie i powiedzcie. Wychodząc już z okolic Parku Guell, e, warto też napomknąć, że w Barcelonie bardzo powszechnym jest, że napisy są umieszczane zarówno po hiszpańsku, angielsku, ale też przede wszystkim po katalońsku, bo jest to język, którym posługuje się podobno osiem do dziewięciu milionów osób i można go tutaj usłyszeć naprawdę bardzo często. Jako osoba nieznająca języka hiszpańskiego mogę się tylko domyślać, kiedy osoby do nas mówiące mówią właśnie w tym języku, ale są pewne subtelności. Czytałem o tym, że troszeczkę się te języki różnią. No i generalnie Temat samej Katalonii i takiej odrębności jest podobny jak u nas, u Ślązaków. Ta duma wynikająca z przynależności do jakiejś odrębnej, odrębnego regionu jest naprawdę duża. Tak jak wam pokazywałem wcześniej, flagi wiszą w różnych miejscach. No i generalnie jest to istotny aspekt życia mieszkańców Barcelony. Ale trzeba powiedzieć, że Barcelona, mimo że jest nazywana stolicą Katalonii, to sama Katalonia to również kilka innych okolicznych regionów, mm, powiedzmy mini województw. Specjaliści od Hiszpanii, proszę, poprawiajcie mnie, jeśli gadam głupoty. Lecimy dalej. I teraz wszyscy oficjalnie życzymy smacznego Adriannie.
Oczekiwania versus rzeczywistość. Zaplecze pracy zdalnej Jacoba.
Słuchajcie, nie jest kolorowo. Takie sytuacje też się zdarzają i warto, żeby to wybrzmiewało w każdym możliwym momencie, że takie są realia podróży z pracą w tle. Jak choćby tutaj. Dajemy radę. A gdyby ktoś zastanawiał się nad odwiecznym pytaniem, a skąd na to pieniążki? No to odpowiadamy, moi drodzy. Sprawa jest prosta. Mamy tu <laughs> Bossa de Diners i mamy El Rasca Rapid de la Grossa. No czyli po prostu będziemy bogaczami za trzy euro. Takie jest życie. Nie zgadniecie, ile wygraliśmy. Po prostu masakra. Zero. Chyba jednak trzeba pracować. Dzisiaj idziemy śladami Antonia Gaudiego. Jesteśmy już przy jednej z niesakralnych e, budowli spod jego ręki, czyli Casa Vicens by Antonio Gaudi. Przepięknie zdobiony budynek. Naprawdę miał ten gość polot <laughs> i finezję. Budowany w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt trzy osiemdziesiąt pięć, wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, Casa Vicenta, e, Barcelona. Można tutaj oczywiście wejść do środka, <laughs> można oczywiście zapłacić za e, bilety wstępu i zaraz dowiemy się, jakiej skali jest to koszt i czy warto, czy nie warto. Warto też powiedzieć coś, co jest napisane tutaj i czego nie miałem świadomości, że najwidoczniej jest to pierwszy dom Gaudiego. Ciekawa sprawa. Tutaj jest do niego wejście. No i ogólnie mam poczucie, że ciężko oddać piękno tego budynku, bo jest po prostu tak gęsto wbudowany w tą architekturę, że niezależnie od kąta padania po prostu stoimy dosłownie obok niego. dwadzieścia euro od osoby, czy tam dwadzieścia pięć dla normalnego biletu, dwadzieścia dla studentów. To dość, dość drogo. Takie mam poczucie. Lecimy dalej.
Dobra, teraz już serio lecimy dalej. Szybka przerwa na jedzonko i na klasyczne pierożki, które chcieliśmy w końcu spróbować. Knajpka nazywa się Las Muns. A same pierogi to chyba empanadas, ale może się mylę, więc... <laughs> Tak, podobno argentyńskie. No i taka przyjemność, czyli po trzy pierożki to koszt osiemnaście euro. Wcinamy, co nie? A teraz trochę przyjemności od nas dla Was. Polecamy.
Mhm.
Naprawdę fajna przekąska, bo chyba tak to trzeba traktować. Mm, nie jako główne danie, ale
Mm. Kobiety się tym najedzą.
no to przekaz dla facetów. Jeśli już chcecie brać, to zestaw. Ale jest naprawdę smaczne. I mnogość smaków daje pole do popisu. Także wcinamy i lecimy dalej. Najedzeni, obkupieni, bo na szczęście w takich krajach jak Hiszpania funkcjonuje coś takiego jak Lidl. Zmierzamy do Casa Mila, czyli jeszcze jednego obiektu architektonicznego. Mam w ogóle wrażenie, że cały wypad do Barcelony może być skupiony wokół tematu architektury secesyjnej i modernistycznej. Lecimy w kierunku Casa Mila, czyli właśnie tego pięknego budynku, znów autorstwa Antonio Gaudiego. Potem wskoczymy jeszcze na moment na La Ramblę, co też pewnie zaraz zobaczycie na przebitkach. I kierujemy się już na Barcelona Sants, czyli na stację autobusową, z której z kolei będziemy ruszać do docelowego punktu naszej podróży, czyli do Andory. Tak więc, nie przedłużając, lecimy dalej. Ada koniecznie chciała dodać, że jesteśmy właśnie w trakcie jedzenia azu.
I znaleźliśmy białe szokobonsy.
No dokładnie, to jest coś z kategorii niewiarygodnych, prawda?
I meldujemy się już na e, takiej alejce, nie wiem, czy dobrze to wypowiem, ale Passeig de Gra- Gracia. Jest to jedna z bardziej rozpoznawalnych ulic, alej w Barcelonie, z luksusowymi sklepami, z pięknymi budynkami wokół, no i z zabytkiem znów spod rąk Gaudiego, czyli Casa Mila, które zaraz wam pokażę. No i faktycznie luksusu tu nie brakuje. A ludzie są naprawdę poubierani jak na wystawę mody, tak więc wszystko się zgadza. I tak jak powiedziałem, docieramy do Casa Mila, czyli kolejnego budynku Antonio, który widać właśnie tutaj. Budynek zbudowany z wapienia i co ciekawe, niekoniecznie przypadł Barcelończykom do gustu, <laughs> bo nazywają go La Pedrera, co w dosłownym tłumaczeniu znaczy po prostu kamieniołom, więc świadczy to o tym, że chyba jednak nie są zbyt dumni z takiego, z takiego budynku w centrum swojego miasta. Natomiast to, co trzeba przyznać, naprawdę robi wrażenie, jest absolutnie nietypowy, wyjątkowy pod każdym względem. Zarówno te balustrady zdobione, jak i kształty, te wszystkie opływowe kształty to jest cecha charakterystyczna La Pedrery, czyli e, tegoż właśnie budynku. Podobno spacer tą uliczką jest jednym z najprzyjemniejszych w kontekście spacerowania po Barcelonie. <laughs> Jak widać, są entuzjaści spacerowania, są entuzjaści <laughs> odpoczynku. Natomiast sprawdzimy, jak to dalej wygląda i czy warto się tędy przespacerować, czy też nie. Jeszcze jedna ciekawostka a propos Barcelony, bo mieliśmy pojawić się w miejscu, w tych magicznych fontannach, które tak pięknie wyglądają e, wieczorami w sezonie i okazuje się, że są zamknięte. I myślałem, że to właśnie kwestia tego, że dopiero nie będzie na nie sezon. Natomiast to, co się okazało, to to, że Barcelona walczy z jedną z największych epidemii suszy w skali ostatnich kilkunastu lat, bo tak, taka sytuacja jak dziś miała miejsce w dwa tysiące siódmym roku i o ile cały ten region często bywa narażony na braki wody okresowe, w tym momencie jest to właśnie ta najwyższa e, skala suszy, jaka może istnieć. I w związku z tym obiekty publiczne, takie jak właśnie fontanny, czy inne tego rodzaju rzeczy, są powyłączane. Co jeszcze ciekawe, na przykład w obiektach użyteczności publicznych, takich jak siłownie czy inne tego rodzaju obiekty, kilka prysznicy musi być, czy pięćdziesiąt procent prysznicy musi być wyłączonych z użytku, więc naprawdę dbają o to, żeby tą wodę oszczędzać, co też widać na przykładowym um, tutaj oznaczeniu, czyli In Barcelona we use our water responsibly. W dużym skrócie dbają o to, żeby ta woda pozostała, bo region jest naprawdę suchy.
Przygotowania do świąt Wielkiej Nocy trwają i tutaj straganiki, bazarki i różne takie pierdółki związane z dekoracjami do Wielkanocy. W tym momencie mijamy już Plac Kataloński i zaraz znajdziemy się na La Rambla. Zaraz zobaczycie urywki z tego ultra zatłoczonego miejsca. Każdy kraj ma swój jakiś słynny deptak i tak jak w Polsce na przykład mamy krakowskie przedmieścia w Warszawie czy deptak w Sopocie, tak i tutaj La Rambla to po prostu przepiękna, zatłoczona um, spacerownia miasta. Dawna, stara część miasta, na której obecnie życie toczy się tak naprawdę dwadzieścia cztery na siedem. No i jak sami możecie zobaczyć, środek tygodnia, a tutaj jest po prostu tłum ludzi. Jak pamiętam to miejsce sprzed dziesięciu lat, gdy byliśmy tutaj większą grupą w środku dnia, w środku sezonu, no to naprawdę nie dało się przejść. To taka ciekawostka, że <clears throat> jest duża różnica pomiędzy ice cream a gelato i specjaliści od lodów na pewno będą wiedzieli, o co chodzi, natomiast jest to wszystko związane ze sposobem ich wytwarzania, z temperaturą, w jakiej są mrożone i e, z tym po prostu jak powstają, więc tutaj widzieliście oryginalne gelato, nie mylić z ice cream. No i słuchajcie, na La Rambla dzień w Barcelonie się kończy, prawda? <laughs> Dzień się kończy i w tym momencie mykamy już do Barcelona Sants, skąd dobrze wam wszystkim znany i nam również Flixbus zabierze nas prosto do Andory, a przynajmniej taką mamy nadzieję. Uciekamy i słyszymy się już oby z autobusu albo z Andory. Wszystko zgodnie z planem, oficjalne odmeldowanie, a więc papa Barcelona i zmierzamy do Andory.
Do zobaczenia.
Czyż to nie jest piękne? Słuchajcie, nowy kraj, nowe przygody i naprawdę pierwsze wrażenia są takie, że jest to naprawdę genialne miejsce. Komfort, którego nie da się opisać. Natura, natura, natura to jest coś, z czego Andora jest znana. Słuchajcie, jakby to powiedzieć, trochę pochłonęła nas siesta, więc meldujemy się dopiero wieczorem i idziemy zobaczyć, czy w Andorze również mają pokazy fontan, bo taki komunikat znaleźliśmy wczoraj. Idziemy to zweryfikować.